Skrzynki balkonowe, donice na tarasach. Coraz częściej zamiast pelargonii i innych gatunków jednorocznych staramy się posadzić w nich gatunki wieloletnie. Na ile lat? Może dziesięć, może piętnaście, może dwadzieścia? Nie, no aż tak długo to nie, ale spróbujemy. Ile mamy w Polsce balkonów, tarasów? Któż zliczy? Jedno jest pewne, właściciele takich miejsc coraz częściej zamiast pelargonii, werben i petunii starają się posadzić w takich miejscach, w skrzynkach i donicach coś na lata. Może iglaki, albo krzewy liściaste, może byliny, pnącza, drzewka owocowe. Zacznijmy od gatunków liściastych. Tutaj klon palmowy, no oczywiście korci, ale nie, nie polecam, tak szczerze mówiąc, dlatego że są wrażliwe na mróz, a w pojemniku mogą sobie nie dać rady. Tutaj trzmieliny, bardzo dobre rośliny, zimozielone, pięknie będą się prezentowały, można strzyc i formować w pojemniku. I tutaj prawdziwa niespodzianka, perukowiec podolski, odmiana purpurowa. Bardzo dobra roślina, o bardzo odpornych na mróz korzeniach, na wymarzanie i posadzony w pojemniku będzie karłowaciał, czyli nie będzie tak jak normalnie krzewem trzy pięciometrowym, tylko po prostu niewielką rośliną, co roku pięknie się wybarwiającą. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy roślina liściasta da sobie radę, można posadzić w takim pojemniku, wstawić do osłonki i później przed zimą wyciągnąć, wkopać do ogrodu i w ten sposób przezimować. Dużą odpornością na niekorzystne czynniki charakteryzują się iglaki. Tutaj trzy miniaturki. Picea omorica Karel, to sosna górska Piccolo. No i chyba ten posadzimy, to jest świerk pospolity, odmiana Willis Zwerg. Bardzo dobrze jest karłowe odmiany sadzić, ponieważ one same z siebie kształtują pokrój, niewiel-, niewielkie rosną. Można oczywiście silniej rosnące odmiany posadzić i przycinać, ale lepiej tego unikać. Z iglaków do posadzenia w pojemnikach nadają się również modrzewie, jodły nieco mniej, natomiast sosny pospolite, wszystkie odmiany pochodzące od niej jak najbardziej. Sadzimy w ziemię do iglaków i uwaga, pozbywamy się wszystkich chwastów, które rosną, rosną ewentualnie w doniczkach, bo to później będzie rosło i będzie naprawdę z tym kłopot. O, tak przygotowaną bryłę obsypujemy ziemią do roślin iglastych, specjalną mieszanką przepuszczalną. I pamiętamy, żeby zimą podlewać. Jeżeli pojemnik jest mrozoodporny, nie musimy go jakoś specjalnie chronić. Zwyczajnie tylko pielęgnacja polega na podlewaniu takich roślin w czasie odwilży. Ze wszystkich bylin, które można uprawiać przez cały rok w pojemnikach, polecam zwłaszcza żurawki i żuraweczki o kolorowych liściach, bardzo odporne, bardzo mało wymagające i uwaga, zimozielone.